Cześć i czołem w kolejnej części z Egiptu. Dziś zabieram Was na niesamowitą wycieczkę, o której marzyłam już od bardzo dawna, ale jest taka sytuacja, że się w ogóle nie wyspałam, trzeba szybko się ogarnąć, jest godzina druga w nocy, a ja spałam tylko godzinę. No ale cóż, czego nie robi się, żeby zobaczyć Kair. Tutaj będziecie mieć małe urywki z tego, jak to miasto wygląda. No niestety tutaj mm, nie mogę nic pozytywnego powiedzieć. Smog, syf, brud, gruzy, śmieci i duża liczba bezdomnych. Po prostu jadąc tutaj, człowiek docenia to, co ma w Polsce. Po prostu ludzie leżeli na ulicach pozawijane w koce. Przepraszam za jakość, ale jak widzicie, słońce świeci mi prosto w szybę, no i widać mnie. Ale myślę, że tutaj widać, co tutaj się dzieje. Mało tego, ludzie przechodzą w takich randomowych miejscach z dziećmi, w ogóle zero jakichkolwiek przepisów i bezpieczeństwo. Nikt tutaj na to nie zwraca uwagi. Pierwszym planem wycieczki miało być muzeum, małe muzeum w Kairze, ale okazało się, że jestem, w sumie nasza grupa była jedyną grupą, która chciała tam iść, a było nas cztery osoby, więc zaproponowali nam, żebyśmy się dołączyli do kolejnej grupy i pojechali do dużego muzeum. Ale zanim to, y, pojechaliśmy na łódź, na łódź, w której popływamy po Nilu. To też było ciekawe doświadczenie, bo tutaj Nil odgradza dwa miasta, Kair i Gizę, więc warto tutaj popłynąć. I jest tutaj najwyższy budynek, nie wiem jak on się nazywa i go tutaj chyba też pokażę. Także płynęliśmy taką łajbą i tutaj Wam pokażę i usłyszycie, jak tutaj bawią się Egipcjanie. Trochę polskiej muzyki, trochę egipskiej, ale widoki tutaj no zachwycały. Mi się tutaj podobało. Tutaj było czysto. Porównując, co tam się działo wcześniej.
Zatańczysz teraz dla mnie, wyglądasz idealnie.
قولولي راحة البال فينها، الدنيا كترت أسافلها، وهتيجي فرحة قلبي منين، والدنيا والناس دايسينها.
Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie Mogę spać. Jak do tego doszło, nie
ليا وانا حدي ما عادي نعاني من مرة سنين، نعاني من مرة سنين، نعاني.
I już widać nasz punkt, ale tutaj jeszcze nie jedziemy, bo jedziemy do największego muzeum na świecie poświęcone jednej cywilizacji. To, co tutaj się działo, musicie tutaj zajrzeć, jeśli będziecie w Egipcie. Warto było nie spać, żeby to zobaczyć na własne oczy. Powiem tak, duży przepych, to co tutaj zobaczycie, po prostu jest ciężko w to uwierzyć. Warto też pójść z przewodnikiem, dowiedzieć się różnych fajnych rzeczy. Ja po prostu uwielbiam słuchać i chodzić do muzeum. Nie wiem jak wy, ale mi to sprawia mega frajdę, jeśli właśnie mam przewodnika, który mi opowiada o tych wszystkich tutaj rzeczach. Także będziecie mieć tutaj też urywki z tego, co tutaj się znajduje. No nie wszystko nagrałam, ale w większości starałam się tutaj pouchwycać takie najważniejsze rzeczy, ale to była taka bardzo szybka wycieczka, mieliśmy napięty grafik, więc tu spędziliśmy około dwóch godzin. Tu jest ogromna, ogromna ilość różnych rzeczy i nie da się tego zwiedzić w dwie godziny, więc to jest taki naprawdę szybki urywek z tego, co tam się działo, ale warto było, warto było. Jestem mega zadowolona, bo to wszystko, co tutaj widzicie, to jest prawdziwe. To zachowało się w takim praktycznie nienaruszonym stanie, że aż ciężko w to uwierzyć. Można zobaczyć, co to się działo w Egipcie. I to jest czyste złoto. Ta maska jest najdroższą maską na świecie. Jest to dwanaście czy czternaście kilo złota, to sobie wyobraźcie. I to właśnie dawali tą maskę. No jestem ciekawa, czy wiecie kiedy. No dawali tą maskę po śmierci. Więc no nikt jej nie nosił, tylko po prostu mm, zakładali tą maskę po śmierci. Tutaj macie urywek, jak wygląda muzeum z drugiej strony, jakaś fontanna, jakieś tutaj kolejne rzeczy. Tutaj sobie odpoczywaliśmy, mieliśmy czas wolny, mogliśmy sobie wyjść tutaj na słoneczko, mogliśmy sobie wejść od drugiej strony. Ale do czego tutaj przyjechałam, to są piramidy. Jak ja się, kochani, cieszę, że spełniłam swoje takie największe marzenie realne, żeby zobaczyć piramidy. Teraz mogę powiedzieć głośno, byłam, widziałam, dotknęłam. Jestem przeszczęśliwa.
I tutaj wzięliśmy opcję jeszcze wielbłądów. Kosztowało to dziesięć dolarów za osobę i tylko osoby, które jakby wezmą te wielbłądy, będą miały to zdjęcie co i ten widok, co zobaczycie dalej. I tu macie urywek z tego, jak pierwszy raz jeżdżę na wielbłądzie, jak to wygląda. Bardzo się bałam, mam lęk wysokości, ale powiem Wam szczerze, nie było tak strasznie, jak mi opowiadali. Więc byłam mile zaskoczona. Tu kilka urywek z tego, jak jechaliśmy właśnie do tego miejsca docelowego i tylko właśnie można tam zdjęcie zrobić na wielbłądach. Więc musicie się przygotować, że ja robiłam takie zdjęcia, ale wy, jeśli będziecie chcieli mieć takie zdjęcia, to samoistnie tam nie pójdziecie, musicie albo na takiej dorożce pojechać, albo właśnie na wielbłądach. Co uważam, no, że turystów wykorzystują, tak, bo powinno to być dostępne ogólnie, no ale cóż, pieniądze, prawda, też muszą z czegoś żyć.
Zapraszam razem, Polska jedna rodzina.
O, tutaj macie cały urywek właśnie na te cztery piramidy, coś pięknego.
Polska.
No i tu mamy powrót.
Mów, mów.
Tu wyglądał jak totalny tor przeszkód, żeby dostać się do tej atrakcji, ale szybko stamtąd poszłam. Było niesamowicie dużo ludzi, ciężko było zrobić zdjęcie i znalazłam o wiele lepsze zdjęcie, żeby uchwycić to i piramidy, bo było to niesamowite i bardzo chciałam mieć z tym zdjęcie, ale niestety blisko nie dało się, bo było, no jak widzicie, bardzo dużo ludzi, ciężko było przejść, ale to też jest taka fajna atrakcja, żeby tutaj przejść się takimi, nie wiem jak to nazwać, korytarzami, e, jakimiś takimi zaułkami, bo robi to niesamowity klimat. Zaraz Was tutaj zaprowadzę, co to jest za miejsce. Ale ja byłam zachwycona, byłam zachwycona tym miejscem. Patrzcie tutaj.
Sfinks! Chyba nikomu nie muszę tego przedstawiać. I tu macie całą panoramę na Sfinksa i piramidy. I zachód słońca. Czy nie jest to piękny? Ja jestem zakochana w tym widoku. Totalnie. Coś pięknego. Czy wycieczkę uważam za udaną? Tak. Czy nie spałam praktycznie trzydzieści ponad godzin? Tak, ale było warto. To, co zobaczyłam, to już nikt mi tego nie zabierze. Polecam Wam serdecznie przemęczyć się i zobaczyć to na własne oczy. Tu jest prawdziwe życie. Tu jest prawdziwa rzeczywistość. Jeśli chcecie zobaczyć prawdziwe egipskie życie, zapraszam Was do Gizy i do Kairu. Nie zapomnij zostawić suba i dzwoneczka, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Pa!